Cześć, zapraszam Was na sklep motoretropress.kapsel.pl, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. Witamy w kolejnym filmie na kanale Moto Retro Press Ratujemy Polonezy. Dzisiaj spotykamy się przy oto tym bordowym polonezie Borewiczu, który już był kiedyś na jednym zlocie pokazywany na moich filmach. I właśnie właścicielami jest Radosław i jego syn Julian. Opowiadaliśmy już o tym samochodzie, no ale opowiedzmy jeszcze raz. Może zacznijmy. Który to rocznik jest?
88.
88, czyli tak jak moja data urodzenia. No i co? Kiedy go kupiliście? Co tutaj było zmieniane?
No, co było zmieniane? Na pewno, to znaczy tak, kiedy go kupiliśmy? Mamy go około 9 lat już teraz w tym momencie. Proszę Ciebie, co było zmieniane, co było robione? Był odświeżany, no bo wiadomo, po tylu latach trzeba było pewne rzeczy podmalować, zrobić, polerować. Natomiast jest nowe zawieszenie, cały układ kierowniczy, łącznie z przekładnią. Proszę Ciebie, zaciski, no wiadomo, no bo to wszystko tak, komplet, żeby to było bezpieczne.
Czyli komplet hamulców, no linka pewnie, sprzęgło pewnie też.
Sprzęgło było też robione, silnik był wyciągany, żeby go wiadomo sprawdzić, wyczyścić, ale aczkolwiek nie wymagał jakiegoś remontu generalnego.
No.
Gaźnik był regenerowany, wiadomo, no to teraz zrobiłem to na początku roku. Poza tym, tak jak widać, no no to standardowo w Polonezie, to ty też miałeś taki przypadek, także to jest normalne.
A, alternator regenerowany. Tak. Tak. I czy coś tu było malowane? Bo felgi mi się wydaje.
Felgi tak, felgi były robione proszkowo lakierowane.
Tak, były wypiaskowane i pomalowane.
No to tak jak u mnie, chyba nawet taki sam kolor dobraliście.
Tak, staraliśmy dobrać się, żeby było do oryginału.
I czarne dekielki, dosłownie tak samo jak u mnie.
Tak, tak.
Dzisiaj mojego też zobaczymy.
No wiadomo, nadkola wewnętrzne kupowaliśmy.
No właśnie, spawane coś było na przykład, czy nie?
Spawane nie było. Robiliśmy, proszę Ciebie, bodajże z tej strony tutaj ten podciąg lewarka.
No, bo był pewnie urwany.
No to bo był urwany, no to standardowo, nie?
No. No tak.
Natomiast dziury jako takich nie miał, także
I tył ma właśnie z szybką, czyli można to nazwać akwarewiczem, bo ma przód od Borewicza, tak jak przed chwilą widzieliśmy, ale tył i tylną klapę.
tak, dokładnie. To już w tym roczniku to już było Wychodziło i no, tylna klapa już taka z wytłoczeniem.
Tak, z tym takim noskiem jakby tutaj.
No, one były bardziej chwalone z racji tego, że tamte w starszych modelach lubiły gnić, nie?
No tak, od tego spoilera.
Od tego spoilera, bo tutaj się zbierała wilgoć, także wiesz.
No. No dobra, to przejedziemy się, będziemy dalej kontynuować rozmowę w środku. To co, odpalimy.
I proszę Ciebie, odpalamy oczywiście sprzęt.
No i dobra, to wyjedź i będziemy w tamtym kierunku jechali.
Dobra.
No to w międzyczasie opowiadaj jeszcze.
Wszystko słychać, wszystko widać. Ogólnie rzecz biorąc, jak mój tata, powiem Ci szczerze, jeździł takim samochodem, miał te Polonezy 2, jeden taki sam, tylko że w kolorze L80.
Poczekaj, poczekaj, tu niech przyjadą.
Dałem się mu przejechać. Teraz po remoncie to powiedział, że jest taki, jak kupił wtedy, proszę Ciebie, rocznego. <laughs> Także jeżeli chodzi o mechanikę, kierownica sztywna, nie ściąga. No jeździ się tak jak widać.
W środku coś zmienialiście, czy raczej na razie jeszcze nic?
W środku z tego, co jest nieoryginalnego na razie, to jest podsufitka, dlatego że tamta była jest wsadzona od Caroplusa, dlatego że nie mogłem dostać, proszę Ciebie, tego starego typu.
No. A to jest od Caro Plusa chyba.
Natomiast rączki mam oryginalne i właśnie poszukuję. Może ktoś będzie miał z oglądających kanał.
O. A jakie rączki, powiedz? Jakie rączki? Te uchwyty. Aha.
Te
Uchwyty czarne, tak.
No to
szerokie takie czarne.
Bo te są też w komplecie, wiesz, od plusa wsadziliśmy, no bo żeby nie była goła blacha, nie, w tej chwili.
te są od Plusa, tak? No tak.
Natomiast, no to mówię, to z chęcią zakupię, jeżeli ktoś będzie miał. Proszę Ciebie, niedaleko.
To tutaj chyba czarne powinny być takie rączki.
Czarne rączki są, tak.
Tak.
Czarne, szerokie.
To ja oryginalne mam, tylko że no tamta podsufitka już jest, proszę Ciebie, nie nadawała się.
I cały czas prosto teraz jedziemy. No dobra, jesteśmy teraz przy tej przejściówce, no. I...
Ogólnie proszę Ciebie, jeżeli chcesz, mówię Ci, tak jak Ci wcześniej powiedziałem, jeżeli chcesz go przerobić, nie będziesz miał dużo, dużo roboty.
No.
Ten element jest cały, czyli to z tym noskiem, to jest całe.
No wiem.
Tutaj nity musisz tylko rozwiercić, aczkolwiek najpierw wyciągasz atrapę.
Mhm. No tak.
Atrapa jest tutaj na tych czterech i tam cztery, i tam cztery.
No wiem, 4 i tam 4, no.
Zderzak wyciągasz, dopiero możesz, bo tam od środka też jest przykręcone.
Zderzak, tak? A, to.
Nosek.
Nosek.
Aha.
Ten nosek.
Czyli najpierw atrapa, potem zderzak, dopiero później nosek.
Najpierw atrapa, później zderzak i dopiero na końcu nosek.
Aha.
Druga sprawa, ja wiem, bo ja też miałem, mówię, akwarium, rozbierałem go, żeby, wiesz, bo tutaj potrafiły się, wiesz, no żeby to oczyścić, bo tutaj rdza
No
Rdza tu wchodziła.
potrafi wchodzić między te.
tak, no tak. Między błotnikiem a tym
Tak,
No tak,
noskiem.
no i druga sprawa to to, co ci mówiłem, w tym miejscu, bo to jest wysunięte, w Borewiczu jest wsunięta ten atrapa.
tak.
I tutaj są takie jakby dystanse.
To słuchaj, otworzymy go.
Tak, otwórz maskę.
Tylko zdjąć trzeba te. To. Płachtę zaraz, ale to jeszcze, wiesz, chcę zdjąć, bo tam jest...
Jeszcze te rzeczy.
Co to w ogóle jest? Nawet... A, boczek już jeden wymyty mam.
Boczki czarne, tak?
Tak. No dobra, słuchaj, tylko tam chyba się nie otwiera klamka, to ci otworzę.
Dobra, to i tam jest i tak teraz zamknięte.
I maskę zaraz otworzę.
Przede wszystkim maskę.
Gdzie to? Dobra, możesz otwierać, Julian.
Dobra. A, no.
I tu ci otworzę, słuchaj. O, bo tam coś z klamką jest nie tak.
No tutaj jest deska, widzę, typowo od wąskiego karu, tak jak w wąskim karo, nie? Tak samo. A i fotele też żeś
No fotele są te szare, dlatego będą czarne, zaraz wam pokażę, bo z tyłu mam.
I te. Jak chcesz ten przód Borewicza, to
stawiasz czarne.
No.
trzeba ściągnąć te sprężynki.
Poczekaj, poczekaj. O.
Te sprężynki z maski odkręcić.
No, a one do czego są? Do odbijania chyba.
Do odbijania.
One są po to, dlatego że teraz masz na równo, żeby jak otwierasz maskę, żeby ci przytykła do góry, nie?
Aha.
No tutaj.
No ale co, a co wtedy będzie coś zahaczało? No czemu?
Nie, chodzi o to, że w Borewiczu,
Że jak chcesz ten przód Borewicza.
No.
nawet zobacz tutaj, nie jest to potrzebne, bo tutaj łapiesz, masz na równo, nie?
Nie, no dobrze.
A tutaj jest schowana.
A, bo to trzyma. Aha, w ten sposób.
Ona jest schowana równo z noskiem teraz w akwarium.
Mhm.
I po to są te sprężynki, żeby odbijały ci do góry.
No dobra, a jak będzie gumowy nosek, no to co wtedy będzie?
No to trzeba
No to będziesz miał tak jak tutaj, nie musisz tego...
No to ja w Borewiczu...
tylko ściągnąć te sprężynki.
No ale to ja w Borewiczu też tak podnoszę, jak u was, no.
No tak.
No to może to niekoniecznie trzeba ściągać, no.
No wiesz, no, ale Julian to patrzy na, wiesz, na oryginał jak Borewiczy.
Nie o to chodzi, po prostu będzie tak, będzie
Nie, zobaczymy, no.
Także mówię, tutaj widać, że to jest cały jeden element.
go chyba gorzej to przymknąć później, tę maskę.
No dobra, będziemy to weryfikować jeszcze, Julian.
No i mówię, rozwiercasz z tej strony.
No to mówiłeś, że coś więcej jest tego tutaj.
Jak zdejmiesz atrapę, to dopiero będziesz tak naprawdę to widział,
No to podświeć latarką.
bo z tej strony, o, to są te blachy. Widzisz?
To.
Takie metalowe ramki.
I to musisz ściągnąć, żeby ci do tego miejsca ta atrapa od Borewicza doszła.
I to się też ściąga? I to też na nity jest, czy jak?
To jest, z jednej strony jest zgrzane, a masz gwint i nakrętkę z drugiej strony.
Aha, no dobra, będziemy też to sprawdzać.
Także to rozbierzesz. Jak zdejmiesz atrapę, bo no nie będzie ci pasować.
To są tablice z tego Poloneza.
No tak,
No,
One są plastikowe
zgadzają się, no.
kiedyś były takie.
z taką dyktą w środku.
Ale to doczytałeś się rocznika, bo on...
No ale pokleiłeś to, tak?
On tak, jak sprawdzałem w bazach Cepiku, to on jest na drugiego właściciela zarejestrowany od 98.
Tak.
No dobra, ale po co to pokazujesz? Bo kupiliście tutaj nowe, tak?
No tak, ale
Na Allegro. Nie, no tak, no.
Tak jak ty w tym.
są te jeszcze, tylko że one są w złym stanie.
Wiszą na ścianie, ja pamiętam.
No.
No, na pamiątkę. Dobrze.
Podkleiłem je i są na pamiątkę po...
Wiszą w pokoju. Proszę ciebie, może to się innym też przyda. Mówię, kurczę, wtedy na rajdzie Poloneza nie miałem wolnych obrotów w ogóle. Gaz mi i tego. Co się okazało?
No.
Ten czujnik, który tutaj wchodzi do gaźnika, nie wiem, czy teraz będziesz widział, on odpowiada właśnie za te wolne obroty. Mówię, co się dzieje, nie? Czujnik sprawdziłem, wszystko było dobrze. A co się okazało, że ten przewód, teraz czerwony to ja kupiłem specjalnie, żeby on był odporny na temperaturę.
Czerwony? No. Mhm.
W środku musiał być pęknięty, wiesz o co chodzi, i przy ruszaniu, przy drganiu silnika raz łapał, raz nie łapał.
No. No i nie... Tak.
Pierdoła, ale wiesz, tak ja samo ten dziadek, który mi regenerował gaźnik, mówi, zawsze woź ze sobą w bagażniku cewkę i moduł zapłonowy, bo to jest polonez. Raz <laughs> właśnie pojechaliśmy do Warszawy, no i cholera, i mu zapłaciłem za swój błąd, bo nie woziłem
Na Alejach Jerozolimskich.
Nie woziłeś.
cewki. No i wiesz, cewka, wiadomo, swoje lata ma, a tak to podjeżdżasz dwie śruby i tego. No to jest, mówię, ważna sprawa, nie? Żeby nieraz jak ktoś nie ma wolnych obrotów, to zaraz rozkręca gaźnik, może dysza zapchana, może coś, a warto sprawdzić połączenie i tego.
Tak. No tak.
No to ja z własnej autopsji, no to zawsze chcę się podzielić z wami. No.
Dobra, teraz jedziemy do mojego Borewicza, tak dla porównania.
Jakiej szerokości te listwy brałeś na Allegro?
19 albo 17. Ja zobaczę, bo muszę kupić dwa przejściówki.
Ja też muszę kupić do tego pomarańczowego, bo mam zderzaki i wiesz, od razu.
No 19 albo 17, po prostu sprawdzę aukcję, zaraz to zobaczymy.
Dobra.
Gdzieś w środku.
Na 5 metrów, 5 metrów to trzeba na 2.
Na dwa starczy, starczy na dwa. Tak, bo ja z dwóch stron robiłem.
Dobra.
Dobra.
To zamówimy dzisiaj.
No wsiadaj sobie, zobacz.
No właśnie. Wiatraczek wstawiłeś, klima.
O,
No.
<laughs> No.
tutaj to jest o wiele wygodniej niż u nas. O wiele.
Dlaczego? W sensie mówisz, że co, że te
Miękki.
No tu się zapadasz normalnie w
miękciejsze fotele?
No to siadaj, Radek.
tym fotelu, jak miękko jest. No, o wiele miękciej.
Wiesz, może...
Niby u nas jest i tak miękko, a...
Ale my w tym 81 też mamy te fotele właśnie, tylko że ja mam
No.
Naprawdę.
plastik, te czarne zagłówki takie plastikowe.
Ja też mam czarne, zobacz, leżą. Tylko ja je zmieniłem, widzisz?
Aha. Aha, zmieniłeś na materiałowe.
Po prostu, bo ja nie lubię tych, one mi się nie podobają.
Rozumiem. No bo tak w tym roczniku to
Ale tutaj to naprawdę...
Tak, no tak.
wychodziły takie. No to my w 81 właśnie też co mamy, to 8.1 to...
Siadaj, zobacz, czy faktycznie miękko.
Mięciutko.
Dyrektor siada z tyłu.
No.
<laughs> No faktycznie.
Mięciutko, no nie powiesz, że tu nie miękciej jest.
Nie, miękciejsze są te kanapy, już te w 8.8 są takie bardziej też na sprężynach, ale czuć różnicę.
No, naprawdę.
Tak, tak, tak.
No, tu to się naprawdę...
Deska brązowa, podświetlenie. My mamy deskę czarną, a wnętrze mamy boczki brązowe.
No, że...
I też takie popielniczki.
I tylko też czarne. I parapety czarne.
No bo tu brązowe są boczki.
No tak.
A my mamy boczki
Ale my też mamy
Aha.
brązowe, parapety i deska czarna.
brązowe wnętrze, ale...
A, deska czarna.
Tak.
Deska i parapet.
Chodźcie z przodu jeszcze go zobaczycie.
Tu jest wszystko, a tu jest wszystko brązowe.
Ale to naprawdę...
Nie no, różnica jest. Może to chodzi o ten, o grubość sprężyn albo
No może.
tych kanapach.
Najpierw go sobie zobaczcie tak.
No i co, i te chcesz, mówisz, że nie pasują ci, wolisz takie zwykłe?
No chyba tak zrobię, bo na tych to niebezpiecznie się jeździ, no.
Dlaczego? Że mało widać? A ja to chętnie zobaczę, bo ja chciałem właśnie takie kupić, żeśmy rozmawiali, nie?
Mało widać. No to zobacz. I zobacz, i z lewej strony też zobacz.
Jak to się w ogóle... No tak, faktycznie, że... Powiem ci tak, tutaj nie jest... Szyba.
Musisz trochę ją ręką. Ręką, ręką.
A.
Bo jest tam wyłamane, trzeba to zrobić.
No musisz to zrobić, bo to... Wiesz... Jest nie tego. Tak, tu jest dużo miększy.
No.
Ale to...
To naprawdę wygodnie.
Ciężko mi powiedzieć, czy to jest po prostu...
No nie wiem.
No siedziałeś w moim, to masz porównanie, nie?
No musiałbym za kierownicą jeszcze usiąść, zobaczyć.
No to usiądziesz.
No to zaraz zobaczymy.
Tak, tutaj to...
I co, zamówiłeś te, co ja ci...
Jeszcze nie zamówiłem, dzwoniłem do gościa, ale już późno było, jakoś po 16 powiedział, żeby dzwonić, wiesz, rano.
Jeszcze nie. No.
Także prawdopodobnie ten...
Chodźcie go z przodu, zobaczycie jeszcze, czy wygląda tak, jak powinien wyglądać, no.
No i gałkę założyłeś od...
Tak, jest od tego, od Karo. Tylko później jeszcze wymienię na nową, bo ta jest stara.
No tutaj to wszystko dobrze wygląda.
Możemy maskę otworzyć, bo jest otwarta akurat. Weź naciśnij tam.
No nie możesz znaleźć? O, jest.
Ale u nas jakoś tutaj,
Aha, osłona też widzę.
Czekaj, czekaj, weź, podnieś, podnieś.
a bo u nas nosek jest, tutaj jest takie wygłębienie.
Nie obniż, no.
No tak.
Osłona na razie zdjęta, no bo nie ma alternatora.
No różni się, bo tu są w tym roczniku jeszcze oddzielny uchwyt na zbiorniczek.
Tak.
W moim już jest, w tym nowszym jest.
Bo to pierwszoseryjne.
No na pewno filtr inny, ten obudowa.
Obudowa, tak, bo to jest typowo tak jak w Fiacie.
Tak.
Jak w Fiacie. Dużym, a poza tym to...
No tu się różni, bo
No i tak, no i my nie ma modułu.
No właśnie, tu nie ma modułu przy zbiorniczku.
Tak. No bo to jest LX.
Wasz, tak?
Tak? Nie, twój chyba, tak?
Nie, mój to jest po prostu 1500.
1500.
Jeszcze nie było tych oznaczeń.
Tak, bo nasz jest SLE.
to pierwsza seria Borewicza.
Nasz jest SLE.
Od 78 do 83.
Oznaczenie SLE, czyli właśnie z modułem elektronicznym.
No.
No, się śmiejemy, że to szybki, luksusowy, elegancki.
Tak. <laughs> A i właśnie, otwórz może bagażnik, bo chciałem Julianowi pokazać, bo
O.
Tylko będzie trochę zagracony jest trochę, no ale...
mamy tą deskę. Tutaj w tym roczniku to nic, ale w tym
Plastikowa deska.
No.
roczniku właśnie, że są te plastikowe deski, różniące się, bo u nas jest metalowa, tak.
A u was metalowa jest chyba.
Tylko nam brakuje, nie wiemy gdzie,
A tu...
O, i co,
nie możemy
Na razie...
zostaną te głośniki tu w tym?
znaleźć ten.
Nie, na razie są, po prostu miejsca nie ma, na razie tak wpieprzyłem tutaj.
<laughs> No rozumiem, rozumiem.
A to chyba przefarbuję na czarno i dam do tej przejściówki, bo to już jest takie w Borewiczu, nie?
A bo to...
Tam.
No tak.
Ale ja to przefarbuję, bo tam właśnie jak teraz mam kanapę, to kanapa z tyłu jest goła. Widać gąbkę i taki talerz, więc chyba to będę musiał wykorzystać.
Oglądałem odcinek, jak to brałeś, obklejałeś tą
No. No.
Ja mam jeszcze jedno, bo ja mam dwa ogólnie wnętrza, całe wykładziny brązowe.
tylną półkę. Brązowy.
Jedno to nam, nie wiem czy nie, jak komuś nie będzie potrzeba, to czy nie
Nie sprzedasz.
No.
sprzedać. Takiego jednego mieliśmy, tego białego, nie? Tylko że luksa.
No tego luksa z kwadratowymi lampami.
Był ten polonez jeden.
No dobra, słuchaj, podjedź jeszcze dalej.
A, tu jest ten polonez jeden.
No. No i na koniec naszego filmu wróciliśmy jeszcze tutaj w Żyrardowie na ten parking słynny, gdzie jest dużo polonezów, Fiatów, maluchów.
Tu drugi mamy polonez.
Dobra, chodźcie, wysiądziemy sobie. Bo ty mówisz, widziałeś to, Radek, ale Julian nie widział.
Ja już widziałem, bo przejeżdżałem ten kilka razy.
No nie, ja tutaj nie widziałem. Ale tutaj szkoda ich trochę.
No szkoda, no.
No, nawet bardzo.
Ale zobacz, nawet i tablice jeszcze się zachowały.
Wiadomo, że szkoda. Wrośnięte już są po same.
Trzy jest kość słoniowa, czyli ten L87, ten i ten. O, a nie.
L80.
No.
Myślałem przez chwilę, że on ma, bo tu jest, ma ten klapacz z logiem FSO, ale inny.
A, chlapacz mówisz? Ten...
Tak, dlatego, że my poszukujemy tych pierwszoseryjnych chlapaczy do Borewicza.
No to wiem, tak, wiem, takie linie jakby takie.
No to tu są, to są właśnie te pierwszoseryjne?
Ale nie, one nie są białe w środku.
Nie.
Nie jest to logo białe.
A, to jeszcze inne.
Tak. Bo jeden mamy, ale on jest w złym stanie.
Jeden mamy, ale...
I szukamy. Jesteś.
Bo Oskar to wstawił takie jak u nas są.
No tak. A my szukamy takich pierwszoseryjnych.
I tam tych samochodów jeszcze jest znacznie więcej, no. Może kiedyś tam się uda dostać.
No to parking policyjny. No.
No tak. I maluchów tam jest bardzo dużo.
No tam ta przejściówka czerwona.
Nie, to chyba jest, chyba Karo, chyba. Już nie pamiętam, jak nagrywałem, wiesz?
Swego czasu, jak ja byłem jeszcze, wiesz, Juliana w wieku
No.
Nie no, chyba ma.
No.
młodszy, to tutaj ten plac był dużo,
No wiem, jest na Google Maps jest trochę zdjęć stąd, wiesz? Jest dużo tych samochodów tutaj.
cały był wstawiony, obstawiony tymi sprzętami. Zostało tylko tak naprawdę garstka.
Chyba ma gorsze.
No i oni do zgniatarki to wszystko pooddawali.
Tak, tak.
No dobra, będziemy...
Ale zobacz, klamki, tu ile części jest takich, co naprawdę można... Bo już wątpię, żeby tam podłużnic to pewnie nie mają,
Listwy srebrne,
Nie, to na pewno.
aczkolwiek części sporo by można było wykorzystać.
Nawet i odratować się, wiesz,
klosze tam niektóre.
Tak.
komu to może jest nieopłacalne, ale dałoby się, nie?
Nie takie rzeczy, wiesz, ludzie kiedyś składali z części, kupowali same części i w szopie składali nowego Poloneza, tak?
No. Ta. No dokładnie tak.
Czy tam Fiata. No.
No dobra, będziemy kończyć na dzisiaj.
Też
Także mam nadzieję, że się taki film podobał. Jeśli tak, to proszę dać łapkę do góry, napisać komentarz. Te dwie rzeczy muszą być, jeśli właśnie chcecie, żeby mój kanał się rozwijał, żeby się wyświetlały te filmy na głównej stronie na YouTubie. No i zachęcam również do zasubskrybowania kanału i obejrzenia starszych filmów, których jest nagranych już kilka tysięcy. No i będziemy również bardzo wdzięczni, jeśli udostępnicie ten film na Facebooku, żeby również inni tutaj ludzie też wpadli i zobaczyli, jakie filmiki o starych samochodach nagrywamy. Także żegnamy się i cześć Radek, cześć Julian.
Trzymajcie się, hej.
No i do następnego. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.